Znaczy na ten moment to tak naprawdę no, emocje są duże jeszcze, bo spodziewaliśmy się, że to będzie ciężkie spotkanie dla, dla nas. Myślę, że i Nysa, i my, Misiu został, i, i, i Nysa, i my tak naprawdę potrzebujemy punktów i, i zdawaliśmy sobie sprawę, że to będzie ciężkie spotkanie. Nastawiliśmy się na twardą grę e, i taka była momentami oczywiście, bo, bo myślę, że zagraliśmy naprawdę niezłe, niezłe zawody, zwłaszcza w zagrywce, gdzie, gdzie ostatnio naprawdę pracujemy dużo nad tym elementem, także to nam przyniosło naprawdę dużo korzyści.
Waleri Toduła idzie ku górze.
Tak jest, tak jest. No, Waldek dużo energii daje na boisku. Myślę, że to też jest nam potrzebne. Jesteśmy zespołem, który musi grać na emocjach. I, no i to widać zresztą chyba po, po, po wszystkich, że, że tego potrzebujemy.
A dzisiaj szkoda, że nie udało się z tym Gdańskiem, nie udało się w Bełchatowie, w Lublinie gdzieś tam czegoś więcej skubnąć.
Dokładnie tak, szkoda, ale my patrzymy do przodu, my nie przejmujemy się tym, co było za nami. Patrzymy oczywiście do przodu, co się dzieje. Zdajemy sobie sprawę, że ta nasza gra jest coraz lepsza, idziemy do góry, także dzisiaj udowodniliśmy to, że z zespołem teoretycznie w naszym zasięgu potrafimy też grać siatkówkę i, i cenne punkty zostają u nas.
Czym była spowodowana zmiana imidżu?
Yy, troszeczkę już miałem chyba dosyć tej brody, musiałem to zrobić, troszeczkę odświeżyć się, myślę, że to jest na plus, znaczy tak mówią przynajmniej, ja nie wiem, ciężko mi ocenić.
I wynik też na plus.
I wynik też na plus, tak, tak, dzięki bardzo.
Okej, tyle ode mnie, dziękuję.